Hello my viewers. A nie, to trzeba jakoś tak rozpocząć. SCP-2, a nie. FNAF Help Wanted 2. Pomoc potrzebna w 5 koszmarnych nocach. W tym przypadku w VR, tak jak w poprzednich odcinkach, zaczynamy z kolejnym niesamowitym contentem. Także, mam chusteczki na podłodze, jakbym miał położyć się i się popłakać po tej grze, to tam właśnie są przygotowane. Dołączyć pełne dzienniki diagnostyczne dotyczące tego problemu. Aha, czyli wiecie, że się wyjebało. Okej, pojawi mi się baby? No, za pierwszym razem bardziej robiło wrażenie, ale to chyba oczywiste. Ja pierdolę, jak oni są szczegółowi.
No.
Co? Oni na mnie On... Powiem szczerze wam, że jestem absolutnie obsrany tego pomieszczenia, ponieważ tu jest tyle miejsca, tu z każdej strony może mi coś najebać. Jestem absolutnie obsrany tego place. Nie wiem, w co mógłbym tu szczelić. Kuźwa, ustrzel wszystkie balony, ustrzel kuźwa telewizory, ale ciarki mnie tu przechodzą. Jakoś coś mi tu nie pozwala mieć spokoju. Myślałem, że to się zmieniło, jak w to strzeliłem, ale byłbym w szoku. Whatever. Jakby nie wiem, co gramy, bo Matthew chyba mi coś mówił, albo i nie mówił. I Ticket Booth, tego jeszcze nie patrzyłem. Tu jest jakiś karuzel. Sister Location mamy Ballora Gallery. Sister Location ogólnie całości się boję. Troszkę. Fazer Blast wydaje mi się, że jest po prostu nudny. A to jest dla mnie najbardziej ciekawa rzecz. Fizzy Fuzz Night. No nie wiemy, co to są w ogóle Fizzy Fuzzy ogólnie w grze. Po prostu jakieś pićko różnych ich tam bohaterów. Daycare'a nie chcę przechodzić, bo mnie wkurwiał, jest trochę ciężki i tam jest zapierdol. Dlatego też First Aid się najbardziej boję. Zróbmy te Fizzy Fuzzy póki co. A position recently opened the Fizzy Fuzz Bottling Warehouse, czyli my będziemy faktycznie butelkowali Fizzy Fuzzy. Robię nowe tryby, żeby dla was było ciekawiej tak naprawdę. Make the correct order and send it to the delivery unit. Praktycznie nalewamy i wysyłamy. Use the camera to see if the staff bots are working. Czyli patrzymy, czy one pracują. Dobra, let's go. O kurde, o ja cię pierdolę. O, cześć.
You are here. Sign form.
No.
Start work.
A jak nie podpiszę form?
Sign form.
Ale...
Start work.
Znaczy to nie zacznę chyba.
Sign form. Start work.
O! Poczekaj, hold up.
Sign form. Start work.
Daj mi sobie zobaczyć, co to robi.
On file signature accepted.
Ale...
A, okej.
New job. Instruction. Use container. Collect necessary ingredients. Make fizzy fazz flavor syrup.
Co? Ale...
Convenience. Order display shows necessary ingredients. Show ingredients.
Okej. Wait a second. Chciałem wam dać większe napisy, bo były w cholery za małe. To jest pierwsza rzecz. One, żeby było wam git, to chyba powinny być tak. Nie wiem, nie rozumiem trochę, ale... A bo ja mam 10 sekund w ogóle na to. Co? Caffeine, no to... Ale to...
Mix to ready. Place in delivery unit. If error mistake, press trash button.
Okej. Oj.
Dump bad ingredients down drain.
Out of time.
This is both a waste of company time and
Wiecie co? Od nowa, bo mam źle granice. Tu jakoś się w cholerę trzeba ruszać. Dobra. Czyli tak, wyciągamy to, patrzymy, jakie jest zamówienie. Sugar, caffeine i acid. What the fuck. Okej. Sugar, caffeine i acid to jest cytrynka. I wysyłamy. Ok. Okej, jest git. A tu chyba muszę patrzeć. Aha! Bo ja widzę, czy one pracują, czy się opierdalają w ogóle. Caffeine, acid, acid, okej. Oj, nie. Ale głupie. Ale głupie. Myślę, że mogę po prostu wylać. Dobra. One chyba pracują, no. Ten nie pracuje. Ten coś robi. Ten coś robi. Nie wiem, czy one mi będą wyskakiwały, ale na razie wydaje się spokojne. Nywymyny. To jest dziwnie puste. Mogę ich przyblokować, gdy nie działa chyba? Popędzić ich do pracy tym? Nie wiem. Nie, nie kumam. Absolutnie. Praca wydaje się z grubsza automatyczna. A co my tu mamy? Jakiś kosz. What? What? Nie, ja mam wyrobić średnią, bo... Jakby... What? Czegoś nie ma. A, bo to się kończy, dobra. Rozumiem. Co?
return and work. Same time tomorrow.
A, dobra, rozumiem. To był pierwszy dzień zmiany i się dopiero coś wydarzyło. Aha, okej. Rozumiem, rozumiem, rozumiem. Mamy... Discount Ball Pit, okej. To wracamy do lobby. Nie wiem, to było dziwne. To był... A, czy to był pewnie pierwszy etap. Tak samo jak w tamtych poprzednich gierkach. One są podzielone na te swoje etapy. Okej, to było staff only. Zróbmy... Może przejdę tego ElCipa tym razem i nie będę ElCipa.
You're late as usual. Your shift Begins now.
Oj. Pierdolisz. Dawaj, czekam na zamówienia wasze. Jestem gotowy. Okej, ryżyk. I łałach, kuźwa, granica. Fazbear, co? To. 4, 5, 1. Tyle? Tyle. Masz. Smacznego. Corn i Freddy's Fastato. Okej. It's corn. Proszę bardzo. Freddy Fastato to jest to. 312. Ała. Obniżę, a nie obniżę biurka, bo kamera. Będzie mnie widać, bez przesady. No. Nie, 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 nie niżej. O, pojebało. No. Co? Sor lime. Ale durne. Co Chica Skinny Taco? 2, 1, 2, 2, 1, 2. I muszę to jeszcze sosiwo. Zielone guac. Masz. Co ty chcesz? Soda jakieś coś. Soda dron i to jest Monty Fiesta Pizza.
You must.
155. Masz, ale z czym ty to chcesz? Też z guakiem. No i zajebiście. Niecierpliwe skurwysyny. Typowy dzień w Pizzaplexie.
I am waiting.
Wygłodniałe chuje. Monty Fiesta Pizza. Jakieś się łatwe trafiają, mam wrażenie. To jest pizza? To jest pizza. Co? 1, 3, 1 z ostrym, ta? Z nacho cheese, nie ostrym. Chyba napój zgubił w ogóle. Noon Rush, czyli tam, gdzie ostatnio odpadłem. A nie, to jest Afternoon Rush, czyli już jestem dalej. No dobra, to fajnie. O kuźwa, już to co? Nie. Nie. A, tak się zmienia. Dobra, masz ryż. I co ty jeszcze? Fazbear co? Fazbear flan. I co ty jeszcze chcesz? Coś tam kurwa potato. 2, 3, 2 z hot sauce i guakiem. Dwa sosy naraz. Pojebało cię, stary.
Take forever, why don't you?
Masz. Enjoy. Zgubiłeś znowu. Znaczy to jest symulacja. Ta gra cała to jest chyba szkolenie pracownicze jakby, więc what the fuck.
You are slow.
Co się z tym stało w ogóle? Corn masz i Chica Skinny Taco na 3, 2, 2 z sosami hot sauce i nacho cheese. Widzę, że tu miłośnicy takich bardziej egzotycznych potraw się znaleźli. I co, ty pewnie jakieś najtrudniejsze pojebane w ogóle z piciem.
It is not rocket science.
O dziwo nie. Corn.
Food.
No, widzisz, kurwo, że je przygotowuję, tak? Corn. Debil. No spierdalaj, no. Roxy jakieś gówno. 4, 5, 3, bez niczego, także masz. To było proste. I tyle? I czy to jest jeszcze coś?
Waste food that is legally servable.
Ja pierdolę, to naprawdę jest symulacja zapierdalania w KFC. Tragedia. Oh, a właśnie narzekałem na KFC, bo mi dali kuźwa niedopieczone burrito. Jeszcze mi kurwa naplują za to, że powiedziałem wam to, wiecie. Roxy Rockin kurwa ten 5, 1, 2 z czym? Z guakiem i nacho cheese'em. Nacho cheese i guac. To tyle masz. O Boże, już kolejka jest. Ryżyk masz. Git, Fazbear Flan, proszę bardzo. 125, tak chyba będzie lepiej. Freddy coś tam, nie, to jest nie to, to jest to? Które to jest? To jest to, dobrze. 2, 3, 1. I teraz tak, do tego są, o kuźwa, jaka kombinacja pojebana. Hot, guac i nacho. Masz. A do tego jest co? Nacho, hot i guac, tak samo. Nacho, hot, guac. Masz. Dobra, jeszcze dwóch. Tragedia.
I am waiting.
O nie. Beans, to w miarę łatwe zamówienie. Freddy Fastato, to w dupie.
Where's food?
Z trzema kuźwa ulubionymi sosami widzę. Z guakiem, hot i nacho. Okej, mam jeszcze 54 sekundy do wyrobienia się. Do ogarnięcia.
I am. It is not rocket science.
Sorlime. To, że ostatnio tego nie ogarnąłem, to jestem naprawdę upo. Tyle mogę powiedzieć. Wypierdalaj. Guac i nacho. To, nacho cheese, żeby nie spierdolił sosu, bo będzie słabo. Proszę bardzo. Udało się. Chyba się udało, chyba zrobiliśmy to do końca. Zapierdol był gruby, nie powiem. No, było ostro. Aż się spociłem, nie ukrywam. Head Chief Bot, fajny, fajny kolo. Strasznie ciężkie, oj, coś długo się wczytuje, chyba coś nowego będzie w naszym lobby. Wiecie, bo tak to się chyba nie wczytywało tylko aż tyle. Aż ty. Już kuźwa, ten, już się boję, co tu się wydarzy. Z ciekawostek, nie byłem tam, ale tu możemy być. I słyszycie? Co tam jest? Są tam chyba elementy maski. Te takie zaczarowane. Nie mogę tam zajrzeć, bo gra nas specjalnie blokuje, żeby się nie dało. To jest zepsuty kabelek, co oznacza, że no będziemy to naprawiać, tak? W skrócie. No ale na razie tu nic nie zrobimy, nie mamy żadnej możliwości. U tego typa możemy... Już monetkę wydropiliśmy, nic tu też nie zrobimy. Tu jeszcze nie byłem. Przy Let's Eat, ale tu jest tylko moneta tak naprawdę.
Póki co i nic tu dodatkowego nie spotkamy. Tam jeszcze nie byłem. Co to jest? O! Mogę rozmienić i to też jest tyle. Tu dosłownie nic nie ma póki co, co jest dla mnie zbyt zagadkowe. Coś tu się będzie musiało pojawić. Like, musiało, więc gramy dalej. Spróbujmy carousel. Co to jest? Enjoy the ride on the classic Fazbear Antique Carousel. May require technical support. Super. Kocham karuzelę w VR, zwłaszcza kiedy żygam na maksa ze względu na ich użycie i wiecie co, ja chyba wrócę do lobby jak mogę, bo muszę się obrócić, bo ja nie mogę być w tą stronę. Albo dobra. Oj. Okej. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Mateuszu? Mateuszu, jesteś obecny?
Jestem obecny.
Kurwa, przecież brzmiałeś jak Iwona przez sekundę. Dobra, czy grałeś w ten tryb?
Grałem w wszystkie tryby.
Okej, ja jakby, czy... <laughs> Dobra, nie będę się ciebie pytał, bo i tak mi nic nie powiesz, kuźwa, ale no...
Mhm.
<laughs> Kurna, się znalazł.
Znaczy, no, co chcesz wiedzieć? Co chcesz wiedzieć?
Czy jest strasznie? No kuźwa, ktoś ci gardło kolanem przygniótł, no mów. Dobra. Jebać. Ja pierdolę, no chyba cię coś boli, no chyba cię coś... Absolutnie cię coś boli, że ja mam w to zagrać. Ja pierdolę.
Zbroja obsrana.
Po same kule. Motywacja?
Ale tam przecież nie ma nic strasznego.
Ale no to nie ma czy jest? Kto ci powiedział, że nie ma nic strasznego?
Nikt i nie możesz mi ufać.
No to... I chill, i co teraz? Aha. Dobra, zjebałem. Okej, restart, okej.
Attention! This carousel is out of service.
O chuj ci chodzi, typie. Ja pierdolę. Pojebało cię coś. Coś cię jebło? Ojoj, light. Straszne, kurwa, słońce. Ło chuj. O Boże. Z której? Ło, cześć. Co?
Wypierdalaj. Nikt cię tu nie lubi i nikt cię tu nie szanuje, wiesz, gościu. A to gdzie? To, że jestem specjalny, mam na to papiery, dobra. No ale... Jak to nie? A to? A to? A to co to coś robi? O naprawdę? O, no, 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 lighto? Gdzie? Spanko tam, spanko, wypierdalanko. Dora świat poznaje. Z tej strony Dora, dziś pierdolniemy krechę. No ale w którą? A, rozumiem. Okej. No. Oj, chyba go rozpierdoliłem. Jestem technikiem, on się kręci, on się zajebiście bawi, a ja mu dostarczam tej zabawy. Jestem twoim content creatorem, suko. O kuźwa, ale co? Co? Jaka kurwa lutownica? Jebło cię coś. O kurde, bo on się zbliża, jak go nie świecę. Pomijając, że ja ją przyspieszam. Nie, jedną ręką to się obsługuje, co ja robię? No gdzie on? No gdzie on? No co? Ja go nie widzę. Gdzie ty kurwa jesteś, suko? Słoneczny skurwysyn. Ale... No ale co ja mam robić? No chyba o to chodzi, nie?
Zdejmij to.
Co?
Zdejmij ten chipset.
A, to zaraz zdejmę. Okej, dzięki za helpa. No ale no zejdź z siebie, wyjdź z dupy. A, i teraz dobra, fajnie, dzięki za tipa. I co teraz? Chyba, a, śrubki, ok, ok. No możesz się kurwa zaśmiać? Dziękuję. Ok. No nie, spaliłem chipset, o nie. Co? Ja nie wiem. Ale ty jakiś nieżywy jesteś, koleżko. Mało aktywny. No to soldering instructions, I made it. I made it like you, kurwa, uczyć mnie from your instrukcja. Coś mnie popierdoli.
Popatrz na rzeczy, które masz dostępne.
Co mam dostępne? Nie usłyszałem. Od jakiegoś czasu. Słuch to nie moja najmocniejsza strona.
Popatrz na to, co masz dostępne.
No widzę.
Tam, gdzie są chipsety i te wszystkie korki.
A, kurw. Dobra, ja pierdolę. Chyba go wyłączyli, you know? Chyba wyłączyli Moondropa, żebym to dokończył.
O, a jednak nie. Przyszedł i na tą imprezę. Co? A, że teraz po prostu świecę na niego, dopóki nie się nie zresetuje. O, a, o! <laughs> Widzę, że tu... Wiesz co, tym razem faktycznie mam nadzieję, że umrzesz w tych płomieniach. I to tak no joke. Ło, ale ja cię świecę! O, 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 o. Dawaj, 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 dawaj. No, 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 no. Say cheese, you fucking moron. Ok. I tyle. Done. Okej. Fajniusio. Ała. <laughs> Zajebał. Nie mogę tych talerzy. I tak do nich nie dosięgam, więc czego ja tu oczekuję? Co? Carousel toy. Tematycznie. Okej. Coś się pojawiło. O, tam jest karuzela. O, bo one się tu będą tak rozstawiały. Rozumiem. I ja zapełnię te rzeczy, te miejsca tymi rzeczami i coś się będzie odpierdalać. Fajnie. To w tym odcinku zagramy sobie jeszcze w jedną gierkę. Jakąś. I to by było na tyle. Tylko pićko poproszę. Kurwa. Okej, bro. Glitch Trap is freaking back. Oh, I can't? Like, I really can't? O, tak, chwilowa przerwa. Muszę sobie zresetować oczy, patrzałki <clears throat> i dolać picia.
To przy okazji weź za chwilę podlicz, ile masz skończonych minigierek.
Dobra.
I ciekawostka, ja grę słyszę bardzo dobrze przez echo z mikrofonu.
Ta?
No.
<laughs> Ty to śmiesznie, bo <laughs> to jest mikrofon przy monitorze leżący, a jestem przy łóżku prawie, jak gram.
No widzisz.
Pod ile mamy skończonych gierek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć. Sześć skończonych gierek. Co mam przez to rozumieć? Nie wiem, ale ciekawe. Dobra, Kapitan Foxy Logride, czyli rozumiem, że jak to skończę, to mógłbym dojść do tego, które jest zablokowane. Ale to jest jakieś giga straszne. Czekaj, Foxy Logride. O kurde, to jest to ten, co było we FNAFie Security Breach pod ziemią. Chyba. No tak. O kurwa, i możemy w to zagrać? Koniecznie. Ta gra jest literalnie, dosłownie dokończeniem do Security Breacha. Cegiełką, która ma spiąć ze sobą te gry. Fine. Shoot targets to get a high score. I tyle. Po prostu mamy strzelać do rzeczy. Każdą z tych gierek da się przegrać, więc zgaduję, że norma do wyrobienia będzie całkiem spora. O brachu, to jednak nie jest chyba Security Breach. A nie, jest, jest. O. <laughs> O, ale koks jak w Energylandii.
O! O brachu. O brachu, to jest ta taka gierka, przy której mam się pożygać. O wow, ale ja nic nie widzieć. O! Ale się przewrócę. Like, ale ja będę leżał. Kuźwa. What? Jakiś kuźwa wybuch. Co jest? Okej, tu pewnie będą jakieś easter eggi. Tak, to jest to z Security Breacha, bo już poznaję po tej kozie. Czyli tak to by wyglądało, gdyby było otwarte. Interesujące. Nie możemy przeładować. Wow. A, że tutaj mamy czas, żeby sobie postrzelać do rzeczy i nabić punkty. Okej. O chuj, to nie był dobry pomysł strzelać w ten konkretny punkcik. O chuj. Co? The fuck? Okej, bro, zaczyna się chyba coś. No, lecimy. Okej, lecimy do miejsc z maską. O ja dupie, ale super. Ale koks, ale będzie schizowo. To, co tygryski lubią najbardziej. Zgaduję, że miałem mu strzelać w ryj, bo inaczej mi wydupi. A, i na górze pewnie bym sobie otworzył do niego. No to śmiesznie. Pewnie mam zdobyć jakąś określoną liczbę punktów. O! No spierdalaj, no, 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 wypierdalaj, no. Nie. A, tego nie miałem zamykać. A za bardzo otwierać ich też nie mogę. No zamknąłem. O. Mniej więcej rozumiem. Jakieś strasznie łatwe do zrozumienia są teraz te gierki. Widać, czy gra była testowana na zwierzętach, czyli youtuberach jakichś, kuźwa, możliwe. Czy ludziach, którzy się na tym znają. Bo no nie ma rzeczy, których nie wiedziałbym, co robić, jak w Security Breachu. To nie jest Experience Hello Neighbor. W żadnym wypadku. O kuźwa, pan Koza? Nowy, oficjalnie potwierdzony charakter z FNAF? The hell? Okej. A tu jest pewnie masa sekretów, które przegapiam. Taka ciekawostka. Na 100%. Bo tu jest mało, mało czasu, bo trzeba strzelać i mało czasu na to, żeby się rozejrzeć, a no wiele miejsc do przegapienia. O chuj! Co? Chyba coś zrobiłem i to coś, czego nie powinienem, like.
Chyba coś skipnąłem ostro. Okej, strzeliłem w kozę, która była fioletowa. Ciekawe. W ogóle te pociski, którymi strzelam, są fioletowe, ale żeby teraz wszystko, co jest fioletowe, podpinać od razu pod Williama Aftona i w ogóle pod te wszystkie teorie związane z siłami nieczystymi restauracji FNAF. Chociaż nie powiecie mi, że to tak trochę nie jest fabularnie, ale no dobra. Znowu się wszystko miga. Co do chuja? O kurwa. Wow, co? You've seen this? Co to było? Guys, what the fuck? O kurna, zaczyna się. Ja pierdzielę. A jakbym nic nie zrobił i tam po prostu wjechał, nie zablokował tego? Nie, to on po prostu przyjdzie i mnie zajebie. Wyjebane w punkty, wyjebane w punkty. Wyjebane w punkty. Ja tu się ciekawię fabularnie bardziej. Chociaż jak mogę dwie pieczenie na jednym ogniu, to czemu nie? Jak sobie mogę te punkty łatwo powbijać. Dobra. Ło! Okej. Interesting. Very, very ciekawe. Ta ciemność w ogóle, która ma zamaskować prawdopodobnie teleportację. O ciul. To jest chyba już blisko końca praktycznie. Jakieś cave'y, to chyba już są te podziemia właśnie, gdzie we FNAFie to było wszystko poniszczone, ale w ruinie była ruina, wszystko było niedokończone. Tutaj natomiast możemy się tym finalnie bardziej ponapawać, tak, a nie iść do przodu liniowo aż tak. Zamknij ryja. Śmieszy ci to? Naprawdę cię to śmieszy? Jestem UFO, nie trafiam po prostu, idę dalej, jakby dokończę kiedy indziej, albo na live'ach. Zwyczajnie. O, tepłem się. Mogę chyba w to nie strzelać, bo mi się wydaje w ogóle, że w te czerwone nie trzeba strzelać. Czasami. A, i jakbym strzelił w tego Helpiego, to bym gdzieś poszedł. To chyba jest jedna z tych gierek, których trzeba faktycznie poprawnie gdzieś trafić i pojechać w poprawną stronę, nie? I to jest to miejsce, które było zniszczone chyba, nie? Wjeżdżamy teraz tam, gdzie w ruinie to było inaczej pokazane. Chyba że to był ten zjazd na początku, to się mylę wtedy. Tak, to chyba był ten zjazd. Chociaż nie, bo tam też był western w gierce. O, brachu. Nie widzę tu Moondropa nigdzie. Ale on jest tutaj nawiedzony w ogóle. Dobra, czyli te białe nas po prostu kierują dalej. I już nie mogę odłożyć tego. Jak wybiorę sobie rękę... A nie, to mogę rękę zmieniać zawsze. Zmienię na chwilę, bo już prawa mi odpada od tego ciągłego napierdzielania. I to już wszystko. Jesteśmy na końcu. Ale muzyczka, jest klimat.
Okej, dostaliśmy torcik, bo tutaj się jechało po tort. I co teraz? I możemy zobaczyć, jaki mamy wynik. No, 5475. Chyba nie najgorzej, nie? Like, chyba git mi poszło. O ile to ma jakikolwiek wpływ. I co dostanę? To na czym jechałem? Czy chyba raczej to do strzelania dostanę, nie? Ta, shootera. Typowe i ciekawe swoją drogą, że zawsze dostajemy to, czym tak naprawdę strzelaliśmy. O! Okej, to jest parodia tych automatach, które są w Stanach z tymi dżinami. Wywróż mi moją przyszłość, kapitanie Hippo. Kapitanie Hippo? No pewnie coś powiedział, a ja nie słuchałem, bo debil.
Tak.
Zobaczę na nagraniu. Dziękuję wam za oglądanie bardzo serdecznie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Ten był dość tajemniczy, na końcu mi się włączył dość spory słowotok z tego, co tak teraz się zastanawiam, że bardzo dużo gadałem, więc chyba niczego nie wytnę. Ja to idę montować i tymczasem do zobaczenia w kolejnym odcinku z 5 koszmarnych nocy, pomoc trzeba 2. See ya.
No śmiesznie.
Ale mam tłustą mordę.